Drodzy przyjaciele, nazywam się Portos, a niesamowita opowieść, którą wam przedstawię, rozpoczyna się w roku pańskim tysiąc sześćset dwudziestym ósmym. W gospodzie pod Czerwonym Gołębiem umówiłem się z mymi kompanami, Atosem i Aramisem. Jesteśmy znani lepiej jako Trzej Muszkieterowie. Omawialiśmy właśnie bardzo ważną sprawę. Grupa wspaniałych muszkieterów przepadła bez śladu. Nasza rozmowa i nasze picie zostały nagle przerwane. Aresztowałem złodzieja! Zakrzyknął nasz młody towarzysz D'Artagnan. Miał przy sobie mapę i ten złoty klucz. Złodziej wyznał, że klucz należy do nikczemnika, hrabiego Xaviera. Może ma to coś wspólnego z tajemnicą zaginionych towarzyszy. Na tej mapie, kontynuował, pokazano, gdzie dokładnie hrabia Xavier wybudował swój sekretny zamek. Na zaśnieżonym szczycie, niedaleko Mont Blanc. W podziemiach swej lodowatej fortecy straszliwy hrabia uwięził naszych druhów. Nagle drzwi do gospody otwarły się po raz kolejny. Stał w nich okrutny hrabia Xavier i kazał nas pojmać. Ledwo odstawiłem kielich, a już jakiś chłystek cisnął mną w opuszczoną uliczkę. W tym czasie żołdacy Xaviera zaatakowali. Moi nieustraszeni przyjaciele walczyli dzielnie, ale kiedy wrogów kuba i muszkieter nie poradzi. Xavier wraz ze swoim porucznikiem, jednorękim Orsinim, obserwowali walkę z bezpiecznej odległości. Spójrz, panie, triumfował Orsini, schwytaliśmy muszkieterów, ale przysiągłbym, że jeszcze przed chwilą było ich czterech. Ślepy jesteś, odparł Xavier. Liczę. Jeden, dwaj, trzej muszkieterowie. Hrabia Xavier się mylił. D'Artagnan nie był członkiem sławnej trójki. Ja, Portos, trzeci muszkieter, pozostawałem na wolności. Moi towarzysze zostali zapędzeni do wozu. Do Bastylii z nimi, zakomenderował hrabia. Egzekucja odbędzie się o świcie. Nie miałem pojęcia, co się właśnie stało. Dopiero odzyskałem przytomność. Szybko jednak spostrzegłem moich uprowadzonych druhów. Tylko szybkie i zdecydowane działanie mogło ich ocalić. Ale najpierw musiałem <clears throat> zabrać pewną bardzo ważną część mojego ekwipunku. Nie wiedziałem, ile czasu zajmie mi pogoń, ale jedną rzecz wiedziałem na pewno. Los nie tylko moich przyjaciół, ale i całej Francji spoczywał na moich barkach. Tylko ja, Portos, mogłem zapobiec nieszczęściu.
Na rozkaz. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Muszę ocalić muszkieterów. Bonjour, to ja, Portos. Anga! No chodź. To ja, Portos potężny. Gotuj się. Portos zwycięży. Dodatkowe życie.
Bonjour, to ja, Portos. Podążając tropem moich porwanych towarzyszy, dotarłem do Bastylii i począłem rozważać swój następny ruch. Ale całe to bieganie strasznie stępiło mój pomyślunek. Kilka orzeźwiających łyczków na powrót go wyostrzyło. I szybko przyszedł mi do głowy genialny fortel. Aby móc uratować towarzyszy, musiałem najpierw dostać się do wnętrza Bastylii. Jeden strażnik spał, a dwóch plotkowało. Wyglądało więc na to, że taki sławny muszkieter jak ja poradzi sobie z łatwością. Ale gdy tylko przeszedłem do ataku, opadła mnie chmara wściekłych, chętnych do bitki gwardzistów. Anga! Na rozkaz! Muszę ocalić muszkieterów! No chodź! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego! To ja, Portos potężny! O! Portos zwycięży! Gotuj się! Anga! Muszę ocalić muszkieterów! Na rozkaz! Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego!
No chodź. Mm. Bonjour, to ja, Portos. To ja, Portos potężny. O, dodatkowe życie. Te drzwi są zamknięte. Portos zwycięży. Gotuj się! Muszę ocalić muszkieterów.